Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzcie, mamy teraz następujące zadanie. Mamy pewne liczby postaci A N. Zobaczcie, mamy je tutaj napisane. Postaci A N równa się dwa tysiące dwadzieścia jeden do potęgi n plus dwa tysiące dwadzieścia dwa do potęgi n plus dwa tysiące dwadzieścia trzy do potęgi n, gdzie n, który tutaj występuje, mamy tutaj napisane także w zadaniu, jest nieujemną liczbą całkowitą. Pamiętamy, czyli zero także. Prawda? Za n będziemy mogli brać także zero albo liczby dodatnie, liczby dodatnie naturalne. I uwaga, co mamy ro-, zrobić? Mamy tutaj zastanowić się, czy znaleźć wszystkie n, dla których ta liczba jest podzielna przez trzy. Akurat trzy. Zobaczcie, przede wszystkim z czego będziemy tutaj korzystali, e, próbując rozwiązać to zadanie. Będziemy korzystali, no, ponieważ mamy do czynienia z podzielnością przez trzy, to skorzystamy z własności dzielenia przez trzy, prawda? Pamiętamy, że liczba jest podzielna przez trzy, tylko wtedy, jeżeli suma jej cyfr jest także podzielna przez trzy. Do zapisu tego rozwiązania pozwolę sobie wykorzystywać także zapis związany z kongruencjami. Będę tutaj pisał z użyciem kongruencji. Zapis jest wygodniejszy, ale oczywiście nie jest niezbędny, aczkolwiek jak zwykle troszeczkę upraszcza, upraszcza rozwiązanie. Zobaczcie, co wiemy? Wiemy, że przede wszystkim mamy tą liczbę środkową, czyli dwa tysiące dwadzieścia dwa, która jest oczywiście rokiem, w którym to zadanie się pojawiło, w którym wystąpiło. Zobaczcie, ta liczba jest podzielna przez trzy. Dlaczego? No bo suma jej cyfr jest równa sześć, prawda? dwa, zero, dwa i dwa daje nam sześć w sumie. I ta liczba jest podzielna przez trzy, czyli używając zapisu kongruencyjnego możemy napisać, że dwa tysiące dwadzieścia dwa przystaje do zera modulo trzy. No i teraz zobaczcie, co my wiemy. Skorzystamy z pewnej własności związanej z potęgowaniem. Jeżeli dwa tysiące dwadzieścia dwa jest podzielne przez trzy, no to kwadrat liczby dwa tysiące dwadzieścia dwa także jest podzielny przez trzy. Czyli dowolna potęga liczby dwa tysiące dwadzieścia dwa jest podzielna przez trzy. No bo ponieważ dwa tysiące dwadzieścia dwa dzieli się przez trzy, to jak pomnożę to ilukrotnie, ilukrotnie przez siebie, to dostanę dalej liczbę podzielną przez trzy, no bo jest każdy z czynników tak naprawdę tutaj będzie podzielny przez trzy, no czyli działa. Czyli w szczególności z tego dostajemy, że dwa tysiące dwadzieścia dwa do potęgi n tej przystaje do zera także modulo trzy, prawda? I to mamy oczywiście dla każdej potęgi n, która jest liczbą dodatnią. To jest ważne, że tutaj mamy liczbę dodatnią. Idźmy dalej. No mamy także tutaj liczbę dwa tysiące dwadzieścia jeden. No dwa tysiące dwadzieścia jeden no przez trzy się nie dzieli, ale zobaczcie, ponieważ dwa tysiące dwadzieścia dwa dzieli się przez trzy, to dwa tysiące dwadzieścia jeden daje jakby resztę minus jeden, bo jedynki brakuje. Czyli to daje tak naprawdę resztę, czyli przystaje do dwóch modulo trzy, prawda? Czyli w szczególności dwa tysiące dwadzieścia jeden do potęgi n tej przystaje do dwa do n tej modulo trzy, prawda? No i nad tym się jeszcze będziemy tutaj chwileczkę zastanawiać, ile to będzie. Ale popatrzmy też na tą ostatnią liczbę, czyli dwa tysiące dwadzieścia trzy. No i zobaczcie, ona przystaje do jedynki modulo trzy, prawda? Tutaj mamy jedynkę, no bo to jest o jeden więcej, prawda? Czyli w szczególności dwa tysiące dwadzieścia trzy do dowolnej potęgi też będzie przystawało do jeden modulo trzy. No mamy resztę jeden, resztę jak możemy też potęgować, prawda? To jest jedna z własności, z własności kongruencji, prawda? Że możemy je między, przez siebie mnożyć, czyli możemy je przez siebie potęgować, prawda? Tu korzystamy z tej własności. Jeżeli ktoś chce, oczywiście możemy to także zapisywać z użyciem podzielności, ale tu akurat będzie zdecydowanie trudniej. Ale popatrzmy może na to, prawda? Uwaga, co jest też ważne, może jeszcze do tego tutaj wrócę, że n wszędzie jest liczbą dodatnią, prawda? Tutaj nie rozpatrujemy cały czas zera, przypominam. Zobaczcie, no ponieważ tutaj mamy dwa, no ale dwa w dzieleniu przez trzy to daje taką samą resztę jak minus jeden. Czy moglibyśmy tutaj także napisać, że dwa tysiące dwadzieścia jeden do n tej przystaje do minus jeden do n tej modulo trzy. I to nam troszeczkę ułatwi, bo minus jeden do n tej się dosyć dobrze podnosi, prawda? I zobaczcie, minus jeden do n tej to wynik tego będzie zależał od parzystości. Czyli w szczególności po pierwsze, że jeżeli n jest liczbą dodatnią oraz n jest parzyste, to co będziemy mieli? To będziemy mieli, że ta liczba a n przystaje do czego? Do dwa tysiące dwadzieścia jeden przystaje jak minus jeden do n tej, minus jeden do potęgi parzystej to będzie jeden, plus dwa tysiące dwadzieścia dwa no daje resztę zero i dwa tysiące dwadzieścia trzy daje także resztę zero. To nam da dwa. Prawda? Modulo trzy oczywiście, tak? Czyli reszta z dzielenia tej liczby, jeżeli n jest parzyste i dodatnie, wynosi dwa, czyli nie dzieli się przez trzy, prawda? Czyli jest źle. Jeżeli n będzie liczbą dodatnią i do tego będzie liczbą nieparzystą, to zobaczcie, co się będzie działo. Ta liczba a n wtedy będzie przystawała do czego? No to tak. E, dwa tysiące dwadzieścia jeden do n będzie przystawało tak jak minus jeden do n. No ale minus jeden do potęgi nieparzystej to będzie minus jeden plus dwa tysiące dwadzieścia dwa przystaje zawsze do zera, czyli dzieli się przez trzy. No i dwa tysiące dwadzieścia trzy do n daje resztę jeden. I zobaczcie, to jak dodamy da nam zero modulo trzy. Czyli zobaczcie, jeżeli n jest dodatnie i nieparzyste, no liczba oczywiście, żadna liczba nieparzysta nie jest równa zero, prawda, bo tu mamy też, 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 że ona ma być nieujemne, to mamy dobrze, prawda, czyli takie liczby spełniają. Co trzeba jeszcze sprawdzić? No trzeba sprawdzić jeszcze n równe zero. Zobaczcie, jak n jest równe zero, to wtedy a zero to będzie nic innego jak dwa tysiące dwadzieścia jeden do zerowej plus dwa tysiące dwadzieścia dwa do zerowej plus dwa tysiące dwadzieścia trzy do zerowej. Jakakolwiek liczba niezerowa podniesiona do potęgi zerowej daje, daje nam jeden, czyli mamy jeden plus jeden plus jeden, co jest trzy, które dzieli się przez, dzieli się przez trzy. Więc zobaczcie tak naprawdę, jakie n będą dobre, czyli będą spełniały warunki zadania. N równe zero oraz wszystkie n, które są oczywiście dodatnie, no bo tu w zadaniu mamy liczby nieujemne oraz nieparzyste. Czyli jeżeli n jest jest równe zero lub jest liczbą nieparzystą dodatnią, to liczba A N tej postaci, która jest dana w zadaniu, będzie liczbą podzielną przez trzy. W innych przypadkach oczywiście nie, czyli mamy tutaj wykluczone, że to są na pewno wszystkie te. No ale zobaczcie, co jest ważne, w tym zadaniu wykorzystaliśmy też rachunek kongruencji, który jeżeli dla kogoś jest znany, polecam, można się z nim gdzieś tam spotkać, zaprzyjaźnić, bo jest on bardzo wygodny, jeżeli chodzi o zapis różnych problemów, zadań, rozwiązań, rozumowań związanych z podzielnością. Warto się z nim gdzieś tam spotkać i go poznać. A tutaj mamy rozwiązanie zadania. Popatrzcie na nie, pomyślcie, no i widzimy się następnym razem. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!